No, ale mówię ci serio. Normalnie zdziwiłam się, jak on to powiedział. Też bym się zdziwiła. Zwłaszcza, że już rok się znacie, a wciąż tak mało do siebie gadacie. Ach, no weź. No i co? Teraz ja muszę wszystko sprzątać, tak? Co ty? Przecież będziemy jeść chyba, nie? Jasne. Chodźmy. O, cześć Zora. Wiesz, prawdę mówiąc, czasem niektórzy mnie dziwią. Mhm, mnie też. Dobra, chodź, usiądźmy. Ech. Mamy cały wolny stół? Oni już dawno jedli? Nie wiem, ale mi to pasuje. Cześć, moi! Cześć. Słuchaj. Poszłabyś ze mną na... No nie wiem, na randkę? Y, wiesz, sorry mały, ale teraz nie... Nie jestem mały! Okej, okej, ale... Sorry, ale jestem zajęta cały dzień. A w nocy? Y, y, nie, w nocy śpię. Też jestem zajęta. A cóż, to może jutro? Nie, jutro mi nie pasuje. Pojutrze? Nie, pojutrze też mi nie pasuje. To papa jutrze, papa, papa jutrze, za tydzień, za dwa tygodnie, za rok? Nie. Słuchaj, mały. Nie jestem mały.
Nie pójdę z tobą, bo nie mam czasu. Uczę się. Ja też się uczę. No. I zdaję wszystko na jedynkę. No, ale poprawy zawsze można napisać. Mm-mm. Z polskiego pani odmówiła poprawy, bo się i tak nie uczymy. No to tylko ten jeden raz. Proszę. Idź ze mną. Odezwę się. Nie dzwoń, sama zadzwonię. Dobra. Ja serio jestem niski. Okej, to było dziwne. On jest słodki. Czemu nigdy mu odmawiasz? Zawsze mu odmawiasz? Bo to normalne. Nie jest w moim typie. He, he, he. No weź. Jest też dla niego niesprawiedliwa. Mhm, mhm. I mówi to ktoś, kto odmówił najfajniejszemu chłopakowi. To było w drugiej klasie. Weź już przestań. Hm, jak wolisz. Ale w ogóle do czego ty się uczysz w wakacje? On sam powinien się zastanowić. Nie ja. Jest. Hmm. O, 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 Misty, patrz kto jest. No kto? A, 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 sam, sam, cześć, sam tutaj, cześć. I jak zawsze mnie nie zauważył. Och, weź już przestań, gadałaś o tym przecież z mamą. No tak, ale on nigdy mnie nie zauważa. To się maluj. Nie, to pewnie przez sklejone futro. Zawsze mam sklejone futro po deszczu. Wczoraj padał deszcz i mam strasznie sklejone futro. Udaje, że mnie nie widzi, bo uważa, że brzydko wyglądam. Ale masz wyobraźnię. Może zaprzeczysz, co? Zawsze jestem brzydka, powiedz. No zaprzeczę. Zawsze jesteś ładna, przecież on na pewno chciałby się z tobą umówić. Ech, marzenie. No, ale czasem marzenia się nie spełniają. Ale wtedy zawsze można zjeść hot doga. Och. No weź.
O, Misty. Co? O, Sam! Cześć, cześć, cześć. Słuchaj, po, powiedz mi, czy masz czas w sobotę? Tak, jasne. A czemu? <laughs> Zawsze mam dla ciebie czas. Mogłabyś mi dać korepetycję z matmy? Du, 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 du. Pewnie. Dam ci korepetycję z matmy. Dla ciebie wszystko. Wow, dzięki, jesteś super. Do zobaczenia w sobotę, pa! Misty. Misty. Bla, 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 bla. No co, co, co się drzesz? Misty, wołam cię chyba od dwóch minut. Sorry. Znowu się dąsasz, bo chcę z tobą... Nie chcę z tobą iść na randkę, tylko na korepetycję z matmy. Tak, tak, tak. Ech. On tylko o nauce. Nie ma ze mną nic innego wspólnego. Ma dużo z tobą wspólnego. Wstawaj, nie poddawaj się dalej. Raz, dwa, trzy. Wstań. Dalej, dalej. Zrób to tak, tak mocno, jakbyś chciała tego bardzo, bardzo, bardzo. Weź już przestań, dziwnie się zachowujesz, wszyscy się na ciebie gapią. Mhm. Ech. Znowu marchewki. Czemu nigdy nie ma rybek? Nigdy. Oni coś do mnie mają, że nie mogę jeść normalnie w stołówce. Ech. A! Zora! Zora, dobrze się czujesz? Zora dobrze się zawsze czuje. Zawsze się dobrze czuje. Nie ma dnia, kiedy by się Zora źle czuła. To było dziwne. Mhm.
Mówię ci, on na pewno cię lubi. Mów co chcesz, ja jednak uważam inaczej. Przecież zawsze się w nim podkochiwałaś i on o dobrze o tym wie. Może zaczął ciebie też lubić? Żałuję, że w ogóle go poznałam. Weź już przestań, co? Są gorsze rzeczy.